Z martwych wstanie zmarło po dwóch dniach. Najpierw umarła wyrozumiałość, następnie cierpliwość, potem pogrzebałem roztropność i ciszę. Żałoba opanowała kuchnię, salon, Kłazienkę, klatkę schodową, sypialnie. Poruszamy się jak lalki, mówimy monosylabami, myślimy o zbrodni, lękamy się kary, samotnie znikamy, za parawanem przebaczenia i już od wczoraj czekamy na niedzielę miłosierdzia.